Dzień dobry, nazywam się Monika Richardson. Moim gościem dzisiaj jest Michał Olszański. Dzień dobry.
Dzień dobry, Moniko.
Mój kolega, dziennikarz, ale także tato.
To prawda.
Nasze dzieci to nasza wina, więc nie zamierzam <laughs> cię usprawiedliwiać w żadnej kwestii. Natomiast chciałabym cię spytać o jedną rzecz. Masz dwóch synów, dorosłych już mocno, niezależnych, całkowicie.
Tak. Po 40.
Nie zawsze było tak, że byli niezależni. Z dziećmi tak bywa, że najpierw musimy wszystko robić dla nich, a potem <laughs> one dopiero powoli, powoli rozkładają te skrzydełka. Czasem im się zdarza wrócić do gniazda, bo coś pójdzie nie tak. Ale jest taki moment, kiedy rzeczywiście zaczynają żyć na własny rachunek. I wtedy dowiadujemy się o tych dzieciach czasami tego, czego się nie spodziewaliśmy. Ja o Aspergerze mojego synka dowiedziałam się dosyć wcześnie. I pamiętam do dzisiaj okoliczności, gdy przyszła do mnie nauczycielka w szkole i powiedziała, że skierowuje go na badania psychologiczne, bo prawdopodobnie ma zespół Aspergera. Czy ty pamiętasz ten moment, kiedy twój młodszy syn, Antoni, powiedział ci, że jest homoseksualny?
Ja nie pamiętam sytuacji. Ja pamiętam taki proces i to, jak powoli docierało do mnie, że mój młodszy syn jest gejem.
Mhm.
Pracę nade mną wykonywała i moja Magda, czyli żona, która nie miała wątpliwości, znacznie wcześniej wiedziała, że Antek będzie osobą homoseksualną.
Żona? Mhm.
Natomiast ja musiałem do tego w jakiś sposób dojrzeć, zaakceptować i niezwykłe jest to, że ja nie kojarzę takiej jednej konkretnej rozmowy, gdzie Antek siada i mówi: tata, ja jestem gejem. To jest raczej taka narastająca, jasna sytuacja, że ja widzę, że rzeczywiście Antek nie jest takim typem chłopaka, jakim chociażby Janek, mój starszy syn, prawda?
Mhm.
Myślę, że to się wiąże także z tym, że myśmy mieli duży problem z Antkiem po przeprowadzeniu się z Warszawy do Chyliczek.
Czyli pod Warszawę, mówiąc krótko, tak?
Pod Warszawę.
Mhm.
Otóż Antek z takiej dobrej szkoły na Ochocie dla głównie dzieciaków z inteligenckich rodzin wylądował w dość prostej wiejskiej szkole w Chylicach. I on tam był bardzo nieszczęśliwym dzieckiem. Magda zdawała sobie z tego sprawę. Ja początkowo w ogóle nie miałem tego poczucia, że taka sytuacja jest. Z czasem udało się znaleźć mu inną szkołę prywatną czy społeczną w Piasecznie, ale ten jego rodzaj buntu, który później nastąpił w sposobie na przykład jego ubierania się czy robienia fryzury zadziwiającej, był dla mnie jako dla ojca strasznie trudny, bo ja nie wiedziałem, o co temu dzieciakowi chodzi.
A może po prostu jego inność była bardziej uderzająca w tej nowej szkole?
Wyszła na jaw, ale przecież była z nim zawsze.
Tak, inność niewątpliwie była z nim zawsze. Magda twierdzi, że już od samego dzieciństwa widziała, że on się inaczej bawi niż chłopcy w jego wieku.
Twoja żona jest psychoterapeutką.
Ona jest psychoterapeutką, więc tak, a tutaj zresztą jako matka myślę, że mocno, mocno to czuła.
Mhm. Wiesz co, przepraszam, że ci przerwę.
Tymczasem
Ja zaczęłam od tego Aspergera mojego syna. No, niektórzy nazywają to neuroróżnorodnością, nie neurotypowością. Dla mnie to jest obciążenie jego Asperger. Czy ty uważasz, że homoseksualizm twojego syna jest dla niego obciążeniem? Czy jest dla ciebie obciążeniem? Dzisiaj.
dzisiaj ani dla niego, ani dla mnie nie jest żadnym obciążeniem. Ale to była droga. Myślę, że on znacznie szybciej stanął na nogi jako osoba homoseksualna. Przeżył trochę dziwnych takich prób ze swoją tożsamością poszukiwania miłości partnera. Trochę go nosiło po świecie, włącznie z wyjazdem do Anglii, gdzie pracował w gejowskim klubie i gdzie ja się trochę martwiłem.
Jak długo tam był?
A to roczny wyjazd był mniej więcej.
No, to dosyć długo.
Dosyć długo. Natomiast dzisiaj, widząc jak funkcjonuje w swoim związku już długoletnim, jakim fajnym partnerem dla niego i dla nas jakim sensownym przyjacielem stał się Karol, to wszystko powoduje, że dzisiaj zarówno Antek, jak i ja jesteśmy w bardzo dobrej relacji ze sobą i też myślę ze światem, który nas otacza. Znaczy on znalazł swoje miejsce, a ja jako ojciec jestem dumny, że mam Antka. Chociaż jest tak różny od Janka. Ja mam absolutnie niesamowity tutaj rozrzut między Jankiem a Antkiem, ale także robię bardzo wiele i zależy mi na ich relacji. I cieszę się, oni nie są ze sobą zakumplowani, ale są jak bracia. Jeden dla drugiego jest gotów pójść w ogień, kiedy trzeba.
A ty jesteś zakumplowany z Antkiem?
Tak, myślę, że tak. To jest taki fajny rodzaj, ale to nie jest taki kumpel-kumpel, tylko jednak ojciec-kumpel. Myślę, że i dla Janka, i dla Antka to ja jestem ojciec-kumpel.
Mhm.
Tak ze mną by gdzieś na dużą bibę, gdzie się <laughs> dzieją dziwne rzeczy, chyba nie poszli, bo by się trochę obawiali.
Pewnie nie. Mhm. Czy ta droga, o której mówisz, którą przeszedłeś, czy ona ciebie nauczyła takiej bezwzględnej akceptacji wszystkiego, co Antek postanawia, co robi?
Nauczyła mnie niewątpliwie akceptacji, ale nie bezwzględnej. Nie, nie. To są jednak takie jakieś sytuacje, kiedy ja oponuję i nie wszystko mi się podoba.
To tak powiem. Ale to nie ma nic wspólnego z orientacją seksualną, prawda? To był ten moment kiedyś dawno, dawno temu, kiedy my mamy niestety takie wyobrażenie, które nam jest wbijane, że homoseksualiści są bardzo hedonistyczni i jest taki etap w życiu, kiedy w zasadzie to ich tylko i wyłącznie interesuje, że są jak króliki, prawda?
Mhm.
Tylko i wyłącznie spełnianie seksualne.
Seks. Mhm.
Tak się im taką trochę łatkę przyczepi.
To jest taki stereotyp, rzeczywiście.
Dokładnie. Dokładnie. Ja wpadłem troszkę w panikę, myśląc, że to tak będzie i że Antek się gdzieś zagubi w tym świecie pełnym gejów, którzy tylko na niego czyhają, prawda? A on, mój synek, będzie poszkodowany.
Mhm. Mhm. Ale to dalej twój problem był i już sobie z nim poradziłeś.
Tak, poradziłem sobie zdecydowanie, ale przyznam, że jest to dla mnie ważne, że Antek jest w stałym, dobrym związku.
Mhm. Mhm.
I marzę o tym, żeby kiedyś ten związek był związkiem formalnym. Byłoby super.
To bardzo piękne. To może będziesz w stanie zrobić coś w sprawie zmiany legislacji w tym smutnym kraju.
Gdybym mógł, bym zrobił natychmiast. I działam cały czas, mówię o tym i nienawidzę tych argumentów, które padają z ust ludzi, którzy nie mają o tym pojęcia, mówiąc o tym, co się złego stanie, jeżeli ci ludzie będą mieli prawo powiedzieć sobie tak przed urzędnikiem.
Bo nic złego się nie stanie.
Nic.
Michał, miałeś etap paniki, gdy okazało się, że Antek jest homoseksualny, ale też, że zamierza stworzyć związek homoseksualny.
Nie nazwałbym tego paniką. Byłem zaniepokojony, bo nie do końca rozumiałem, jak to jest, dlaczego, co się dzieje. Tak jak mówiłem, ten proces trwał. Ja musiałem sobie odpowiedzieć na jakieś ważne pytania, rozmawiać o tym zarówno z moją żoną Magdą, jak i też powoli nawiązywać dobrą relację z Antkiem, żeby on nie czuł, że ja jestem oceniający, że ja jestem tym ojcem, który jest rozczarowany tym, że ma syna geja.
Jakby od nowa.
To jest niezwykle istotne. I to jest ważne, co chcę powiedzieć rodzicom. To jest dla was trudne zadanie, ale musicie się z nim zmierzyć. Pamiętajcie, że jeżeli dacie odczuć w dłuższym czasie swojemu dziecku homoseksualnemu, że jesteście tym tak rozczarowani, że nie umiecie sobie z tym dać rady, to to będzie najgorsze rozwiązanie, bo stracicie siebie.
Dlaczego?
Naszą rolą jako rodziców takich dzieciaków jest nie dopuścić do rozerwania relacji, tylko żeby tę relację wzmocnić. Zobaczycie Państwo, jak to jest później ważne i że to daje ogromną satysfakcję.
Tym bardziej, że zerwanie relacji jest bardzo proste. Naprawienie jej później czasami niemożliwe, a czasami trwa latami. Prawda?
Powiedziałaś bardzo mądre słowa.
Dziękuję ci bardzo. Michał Olszański, a ja nazywam się Monika Richardson.
I dziękujemy.